70%. O kurde. 65 arów. Coś w tych okolicach. No się skurczysyn wije. Się wije, no. Przepierniczymy sobie te leżące i tak jakoś się porozcinam, no. No i będę musiał mieć tutaj Geminiego. Bo na pewno na tą przyczepę nie wejdzie. Kwazara sobie już ubrałem. No tak by się trzeba było rozciąć tym Geminiem, żeby wiecie, już pasowało, że zostanie tylko Gemini i Kwazar. <laughs> No i przydałoby się albo to przywieźć w zbiorniku, albo jakąś małą przyczepę. Najlepiej by Ursusem pojechał. Najmniej rozpinania, bo już w końcu kółko mamy. Do wózka nie musimy klocka wozić. Także pomału do przodu. No i sobie tutaj Chrisu leci. No i kosimy. No i mówię, że to fajnie wychodzi. Tylko nie wiem, bo też miałem nabranego Kwazara, ale on tutaj też fajnie. Fajnie wygląda ten Kwazar, naprawdę. Gemini wyglądał lepiej, ale chyba Kwazar finalnie chyba może wyjść w plonie chyba lepiej. No albo też taką tutaj Francję, no tutaj ścieżka, no to wiadomo, jest potarmoszone i dlatego tutaj jest mniej, to mniej się też będzie sypało, no. Musiałby być wyższy ciągnik. Jakieś tam plany są. John Deere byłby dobry do pryskania na płatka, bo on ma bardzo duży prześwit pod spodem. Jemu takie jak Sławek, 52 cale zapierniczyć. Stałby jak na szczudłach. O, oj, oj, oj. Słyszeliście? No, myślałem, że będzie mi to szybciej szło. O, teraz to można było dowalić tego wiatru spokojnie, 750. Jednak po ścieżce jeszcze jest tej zieleniny dużo i to się wszystko jednak jeszcze źle kosi. No ale to już nie będziemy samych ścieżek zostawiać i później same ścieżki brać. To i tak będzie zielenina, i tak będzie zielenina. Czy to my weźmiemy teraz, czy weźmiemy je później?
O, i tu właśnie ten O, i taki powinien być rzepak, przyjrzyjcie mu się. Czarny. Ten, zobaczcie, jaki jest żywy. Mam nadzieję, że mi jakoś to wyszło. Może tak. Jaki on jest tutaj żywy. Czasami jest tak, że wydaje nam się, że źle idzie, ale czasami za wolno jeździmy i on tak tnie ten rzepak i on nie ma co go dopychać. A potem nie czyści. No nie czyści, bo nie ma masy. Niestety ten kombajn jak nie ma masy też nie czyści. To musicie wiedzieć, że wydaje się, że wolniej robimy lepiej, ale robimy tak naprawdę gorzej. Trzeba wyczuć ten środek. Najlepiej wzorować się też na bębnie, czy te obroty są często takie uuu. Jak nie jest, to znaczy, że dobrze. Bo jak co chwilę robię takie uuu, to znaczy, że za szybko. O, było słychać jak strzelił. Pa! No, jest taki... Ciul wie, czy to w ogóle po to się schylać, czy się nie schylać. No, schylimy się. No, ale to schylamy się chyba po kilo, a tu wysypujemy 10. No dobra. Jakoś przeżyłem. Ja tak go poprzecinam. Skórkowańca. Akurat tak właśnie jak jeździłem z tym. Z opryskiwaczem. No jak to wyjdzie? Oż ty kurde, 0,7. Oż ty dziadu jeden. Muszę się tutaj... Zawsze i tak ze skosa to ciężko trafić. No i dobra. I prosto na przyczepę. No i później tam się przetnę. No i dobra, widać gdzie jest Gemini, widać gdzie jest Kwazar. Bo już mówię, co to film trzeba odpalać? Co wam nagrywałem, mówię, tu jest przecięcie. Już tak się zastanawiałem, no. No i nie jest to łatwe. No, raz stoi, raz przełamany, ale przełamało go. Dobrze, że był z tyłu Kwazar, bo go zatrzymał. No i teraz pytanie. Czy on był tak wysoki, a był, że nie ustał? Widziałem na owrociu, że po prostu go też robaki zeżarły.
No i zobaczcie sobie teraz. Nie, nie będzie widać na kamerze. A ja się muszę tutaj trochę skupić. Ale normalnie ziarna spadają na headerek i wracają z powrotem. Także moja guma to jest rewelacja. To normalnie X9 w budecznowej wersji. Darmowej, bo już się tarzało po RCW taka taśma. A ta przecież się wykorzystało, bo była fajna, gruba, a to pod to, pod tamto. Ledwo starczyło na header. O, teraz to już w ogóle jest jazda. O, tam stoi, tu leży. Się skurczysyn położył, no dobra. Zbieram ile się daje. Nie przesadzam, bo to co stracę na ścieżce zarobię na gumie. No i bo już się przytyka się, przytyka się. Tak go ciupnąć. No twardy jak skurczysyn ten rzepak, no. No, wciągnij go. Nie chcę cię być, wiecie, o. Poszedł. Takiego chrupa mu zrobić. Nie chcę mu takiego chrupa zrobić, bo dlatego klepisko w rzepaku do dołu, bo nigdy nie wiadomo. One jak jest dojrzały, to i tak się wysypie. Wyczepię się na spokojnie. No, już trochę czyściej. No ale mam większy wiatr, 750, no ale tu może na ścieżce warto go dodać, tego 750 wiatru. No i jak ja to wytarmoszę, zostanie mi hektar 30 fajrant. I rura w pszenicę. Tylko klapy pootwieram, wyrzucę rzepak, żeby go na polu nie wysiać. Pootwieram, odpalę, wyczepię się, od razu go wsiu do magazynu. Z podajnika pochyłego, tutaj tak samo klapę. Wsiu! Na sito, wsiu! Do magazynu. Wsiu! I już! Jedziemy kosić euforię! Tfu, tfu. Oby wszystko grało. No dobrze, że go dzisiaj podmuchałem chodnicę, bo on taki jakiś ten rzepak w tym roku, nie wiem. Pierwszy raz taki rzepak w ogóle koszę. No leżący już kurde kosiłem, no to nie chodzi o leżące, tylko o taki on taki pyłek normalnie. Mówię, jak kurde jakby normalnie nektar taki z niego wylatywał. Tak to wygląda. Ajajaj. No.
Dobra, zmniejszę tam obroty, bo to i tak już nic nie zmieni, bo jadę wolniej teraz. Ale się nakumulował tam. No i właśnie o tym mówiłem. Tu stoi, tam leży, no i niestety, no. Będzie wytrzepany. Albo tu mu szybciej go pociągnąć, albo jeszcze niżej spróbować. I tu go do góry. Tam powinien sam ciągnąć. Powinien. Nawet nie wiem, czy ja się sunę po ziemi, czy się nie sunę po ziemi. Szczęście od Boga, że tu jakichś większych kamieni nie ma. Tylko są malutkie. 2,6 na godzinę. No i dlatego, no mówię, wiatr to też się właśnie reguluje do prędkości. Zapomniałem wam powiedzieć. Bądźkolwiek gdzie jak jedziemy, no bo jak pszenica leży, to co można wiatru ująć, na przykład jak jest dojrzała słoma. Bo wtedy zwalniamy i nam bardziej pluje dupą. No wciągaj się, skurczysynu. Ale ochrona była prawie że syta. Gdyby nie robaki, no to chyba byłoby dobrze, stałby. No ale ten Gemini był bardziej przepadziwy od Kwazara. To na pewno, bo to nawet wzrostowo było, jak jechałem na płatkach, mówię, ja cię kręcę. Trzeba było mu podwójną regulację przeprowadzić. No i może szczęście, że jest tutaj, no jest to leżące, ale to bym powiedział bardziej przełamane. Nie wiem, czy się dociągnę. Jeszcze w tamtą stronę, może. W sumie to tam 10 arów wykoszę pół tony, to jeszcze wejdzie do zbiornika. Na pewno. No i teraz tutaj ta ścieżka na słup. Żeby nie puknąć John Dendera, o! Panie, aż tak się machnąłem, 1,9 metra. Którą by to było lepiej? No jeszcze raz. 1,8, 1,8. Dobra, pal licho, w tą 1,8. Nie.
Zróbmy 1,8. A potem z wykoszenia objadę sobie i te. I tam trafię. No już teraz nagle 1,4. 0,4. Haha, ty skurkowańcu ty. Ja mówiłem, że ze skosa to jest jej ciężko natrafić. A potem jeżdżę jak pijany. No dobra, pół ścieżki weźmie. Tu aż mimo wszystko nie jest taka potarmoszona. No to do góry. Łapiemy te 0. Akurat. Tak wyjdzie, że koło słupa przejadę. No i dobra. Syk, potem tam, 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 tu się odetnie, tam się odetnie i będzie dobrze. Będzie dobrze. Tak będzie takie już pół przetarmoszone, to już to powinno wejść ta połowa. No i o, ładnie panie rolniku, ładnie. Trochę wyżej. Trochę motowidła wyżej. A motowidła niżej. A i zachrupał, no. No i gdzie leży? Koło słupa nawet leży, no kurwa mać. A wiecie co jest najlepsze? Ja tutaj mi nawóz. To było bez nawozu. Dobra, żebym schodków nie zostawił. Bo to też ważne. O, dobra. Muszę trochę cofnąć. Bo jak potem tor jazdy to mi tutaj zostanie. Ale to by mi chyba zostało. Dobrze by mi zostało, bo słup minął. Minął. Chodzi mi, że tutaj i tak będę musiał tańczyć wokół słupa, to tam bym to sobie wytańczył. No i taki jest normalnie drut i tam staje na kosie i tu staje na kosie i tu. No kurde, nie jest łatwo w tym roku ten rzepak zebrać. Przede wszystkim bardzo ciężko się pozbyć tych połówek. Moim zdaniem przez to się ciężko idzie pozbyć połówek, bo no trochę rzepaku wykosiłem tym skurczysynem. No i wiem, że on co takie może jechać 3,5, nawet 4 na godzinę, jak on jest dojrzały. Taki upalony. No i też te połówki robi, no bo tak, bęben chrupie, no bo zielone. Prędkość względem przerobu jest za mała. Otworzysz sito, syfor. Zamkniesz sito, połówki.
A, no przepraszam. Korzystając z tej okazji, wszystkim Krzysztofom życzę wszystkiego najlepszego z okazji imienin. <laughs> Haha, dzisiaj szyja. Dzisiaj będzie szyja. Co to? Trzeba się przezbroić, do pszenicy będzie, a to to, a wydmuchać, wychuchać znowu. Choć tutaj się bardzo nie kurzy. Wczoraj z tego Kwazara bardziej się kurzyło. Z tego, co sobie kosiłem tam. Z tego, co sobie kosiłem tam. No i sobie lecimy, no. Teraz tutaj trochę bardziej zjechał w tą ścieżkę. No tak na słup nie wychodziło. No dobra, no mam nadzieję, że dobrze ma te A i B, bo ja pierniczek, mi takie zęby zostaną. Jakieś głupie ciapki. To będę niezadowolony. No i co teraz się sypie? No i teraz się sypie czysty, no. Mówiłem, no niestety, no to jakoś tak trzeba tak lawirować, kombinować 3,5. No i tak właśnie widziałem wczoraj, że tak 3,5 to leciał ekstra czysty. Tam gdzie właśnie był, tam tak samo był przewalony. W jedną stronę 3,5, w drugą 2,5. No mówię, no bycie skurczysynu, no. Chudy byk na rogi wziął. Już dzisiaj miałem straczkę tutaj koło Mirabelek, jadę. Header stanął, patrzę, mówię, a klapka założona. Guzik dalej stoi. Mówię, no ja pierniczę. Znowu wałek poszedł. Ale się gdzieś źle zapiął, skurczysyn i się rozjechał i wypadł. Ja mówię, dobrze, że wypadł. Typu, że go wybiło, bo znowu te frezy opierniczyło. I zaś na warsztat. Dobrze, że to znowu niedaleko. Można by tak powiedzieć. No, słychać bęben, no. Słychać, słychać. Słychać bęben. Sławek filma nagrywam, zaraz oddzwonię. Słychać bęben. No ale dobra, no. Taki to dziwny rok, że wszystko suche. Tak samo z pszenicą. Sąsiad wczoraj po tym deszczu, co padał u nas w sobotę, pojechał po południu w pszenicę, mówi: sąsiad byś nie uwierzył, 11% wilgotności. No mówi, ale chyba się dopiero fajnie kosiło, co? On mówi, że właśnie, <coughs> że tak, że super. Oj, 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 panie rolniku. No i teraz by trzeba było zobaczyć, gdzie jest tak bardziej popieprzony. O. No dobra. No jadę tutaj.
W sumie to ja mogłem sobie nie kombinować i... Bo takie właśnie jest trochę zastanawianie się. Pierdylnąć się kwazarem będę miał po prostu do wysypu, pokażcie. O kurde, żebym ja dojechał. Żebym ja dojechał. Bo kwazar lepiej plonuje, albo podobnie. Bo jest w szybie. No dobrze, chociaż jest tutaj w miarę równo, to się nie będzie, wiecie, ze zbiornika wysypywać. Bo jak jest krzywo, to się potrafi wysypać. Normalnie wylatuje. No on pokazuje, że mnie trochę mnie nosiło. Coś mi to za bardzo, za nisko spada. Jak jest rzepak dojrzały, czy my spuścimy niżej, czy wyżej? No już takiego wielkiego znaczenia to nie ma. Jak to jest suche, to też nie wpada. Też nie wpada, no. To są takie moje przecięcia. No dobrze, że mnie kieruje na 0,2. No bym powiedział, że ładnie mi to wyszło. No już prawie 2 hektary tu wyciąłem. Zaraz będzie 2. No i drugi zbiornik. Tamten był w szybie. No tak jak teraz, no teraz czyściutki leci, no kurde. Lux malina. No i widzicie, no rzepak jak jest dostany. Ten jeszcze nie jest dostany, na pewno są połówki, bo to jest za czyste, nie wierzę w to. No tu same śmieci lecą. Także może te ustawienia sit moje są prawidłowe. Należący mogłem trochę przyciaśnić. Trochę właśnie ten pierwszy wjazd. Delikatnie je tam puknąłem w domu jeszcze przed wyjazdem, ale za mało. Na tym leżącym mogłem zamknąć, bo to jednak te <clears throat> trochę zielonego jest. Ale on tak jest taki drut. On tu powinien szybciej przechodzić. No dobra, te 3-3 na godzinę. No i teraz co może jeszcze szybko pokrótce powiem wam o spalaniu takiego kombajnu. Bo taki kombajn spala tak mniej więcej pi razy drzwi, oczywiście to nie jest do pełno tankowane, tak litrażowo mniej więcej, że tam tyle weszło litrów, tyle miałem, tyle hektarów wykosiłem. No i dzięki temu mogłem też określić, muszę tu skupić jeszcze na zbiorniku, czy nie ma 100%.
No to takie pila ze drzwi 17-18 litrów bym tak powiedział. W tych granicach się tutaj porusza spalanie. Czy to dużo, czy to mało? Nie wiem, no łatwo nie jest na pewno. Nie, wejdzie mi spokojnie. Wejdzie mi spokojnie. Bo tak patrząc jednak chyba Gemini więcej sypie. No nie wiem, jak się tutaj trochę kwazara mi zostało. Tu mam jeden pasek kwazara. No dobrze byłoby sobie go właśnie tutaj trafić i już go sobie odciąć. I mieć samego Geminiego. Póki jeszcze ta przyczepa tutaj jest i przyjedzie następna. Bo nigdy nic nie wiadomo, co mi do głowy przyjdzie. No. Także kurde, widzicie, jak u Krisa jesteś przepierniczone. No ale jakoś się doczłapie, no. Jakoś się doczłapie. Jakoś się to skończy. Trzeba jakoś zmęczyć, bo to jednak widać, że to był trudny sezon dla rzepaku. Wcale to nic łatwego. Bo on bidny usech. Pszenica też podobnie. To też jest taka bym powiedział, no jeszcze nijaka. Jeszcze nijaka. No ta euforia to tam do wzięcia, bo ona jest taka na 6 wygląda. Oj kuźwa, nie dojadę tych paru metrów 100%. Hektar. Równo mamy hektar. Równo hektar 100%. No to ładnie. No to mi się wydaje, że już takie koło te 3700, 3800 tu wychodzi jak... Może nawet i lepiej, bym powiedział, że lepiej, bo kiedyś tu rzepaku to całe zbiorniki, cała przyczepa to było 12 ton. A to były 3 zbiorniki, całe nie wejdą. Idziemy zobaczyć szybko. Tym razem na ustawienia. O!
Ekstra! To jest piękne! Wreszcie! Mówiłem, że to nie jest wina. Technologicznie dojrzał i Gemini! 100%! Ach! No to teraz mogę bić brawo. To chyba przez to, że dzisiaj mam te imieniny, to mam... Dobrze mi kombajn się ustawił. No to dobra, 100%. Jeszcze zbiornik i tak się zastanawiam, chyba tego Kwazara wykoszę, żeby mi został sam Gemini. Tak rozsypię po całej przyczepie, bo trochę tej zieleniny jednak nawpadało. Fajny weterek jest, to jeszcze połówki odbiera i tak, co by tam w domu wiać, czym to wiać, żeby te połówki, ale to jest nierealne, bo to prosto do dmuchawy i... No ale dobra, już mi się wydaje, że jest pięknie ustawiony. Mówię, jak on się nudzi, to on też łupie, no. To się potwierdza. No ale leży i zwalnia, też łupie, no. No nie ma jakiegoś sposobu idealnego na idealny zbiór. Jak stoi, o, jest dojrzały, to petarda, no to w tym roku takie doświadczenie zdobyte, jeśli chodzi o koszenie rzepaku, że troszkę tam śmieci jest, ale to jest to właśnie z początku, z tego leżącego. No jeszcze jeden stuwa by wszedł. No to dobra. Jak widzicie, tu mogła być regulacja dwukrotna na Geminiego. Dwukrotna na Geminiego i... Bo jednak mu zabrakło trochę. Piękny! Bez połóweczek, ma malina, człowieku! No jo! O, nie lubię cofać do tyłu za traktor, bo łatwo. Właśnie, zapomniałem. O, teraz na przyczepie jak ładnie widać. A tu są pierniczone drzewa. No i widzicie, chwila mogła być nieuwagi, chwila rozmowy i mogłoby to być Lipnie! No i dobra, to teraz się przetnę ten, wypierniczę tego Kwazara całego i... No i widzicie, no tak to wygląda. No będę monitorował na bieżąco, jeśli chodzi o plon. No będziemy tu znali, no, areał znamy. Zobaczymy, co to wyniknie. Pozdrawiam, do usłyszenia, cześć. Trzymajcie się, jeszcze raz wszystkiego najlepszego dla wszystkich Krzysztofów. I dziś szyja!